You want war? I give you war until your whole team done. Oh yeah. If you want war, I give it from the bottom of my heart down to my lungs. Oh yeah. If you want war, if you want war, I give it to you until your whole body's done. Do you want war? 'Cause that's all we know where I'm from.
Okej, kupię ci te bomby i turet 12 mm zaczniemy ci researcha albo...
Ja ci podsumuję, jak tutaj wyszedł wynik u mnie. Nowy silnik dla A20.
Mhm. Mhm.
I teraz zainwestuję ci w bazukę.
Okej. A i w WAG piątce opór powietrza został odblokowany.
Mhm. O, to fajnie. Znaczy, tym samolotem mało latam, nie? To jest zazwyczaj takie, że wejdę do gry, rozgrzeję się chwilę i go niszczę sam.
Mhm.
<clears throat> I teraz tak.
Ja jestem gotowy, jakby co?
Podsumuję ci walkę. Zniszczone za samoloty dostajesz 2600. W sumie za całą misję dostajesz pół tysiąca, znaczy pół tysiąca, 5,5 tysiąca lwów, za osiągnięcie 700 lwów.
Mhm.
I teraz tak, jakbyś miał konto premium, to byłoby 15 tysięcy.
No wiadomo, że jak ma się konto premium, to ma się więcej tego.
I przyznano odznaczenie Zasadniczy Krzyż Lotniczy klasy drugiej.
Podniosę ci kwalifikację w IL dwójce.
Jeszcze chyba odblokowałem ci coś P400, tak. Ofensywne dwunastki, czyli będzie kolejny samolot OP.
To bardzo dobrze, bardzo dobrze.
I zainwestuję ci teraz w chłodnicę. Albo nie. No dobra, w chłodnicę. Nowa działka się na razie nie opłaca.
Strzelcy, strzelcy, dam im bardziej wytrzymałość tym strzelcom. Trochę tyle. Trochę odporność na przeciążenie też jest ważne. Pilocie, że bystry wzrok.
Dobra, co masz już? Ja jestem już gotowy.
Dobra, nie ma Tak, chcę je zapisać. Poczekaj, czekaj, ja tylko jeszcze dokończę.
Dobra, to szybko pomaluję F2A, jeżeli pozwolisz, na czarno.
Okej. Okej. Kwalifikacje jak to wyglądają? 400 i 200. Aha, o, niewiele zostało. Co by tutaj trzeba było? 200.
Do której maszynki?
Łak trójka. A nie, w sumie nie, czekaj.
O, i jak? Jak trójka?
Mogę podnieść kwalifikację do eksperta. Tak. Okej.
A stać mnie na to?
Stać cię na to.
A to dziwne.
No nie?
Dobra, będziesz miał fajnie od kabiny zrobione malowanie.
Teraz coś podnieść, żeby dało nam 200, jakby to podnieść.
Dobra, jest ciemniejszy.
Okej. Coś, co masz najmniej. Widać, że tu nie masz nic najmniej tak bardzo, ale dobra. Witalność.
Czy nie, ja jestem tutaj wyjadaczem, nie? W to gram już pół roku z przerwami, znaczy w sumie rok z przerwami, dostałem się na zamkniętej alfie.
Kurde, punkta zabrakło. Nie, nie wierzę w to, punkta zabrakło.
Ja chyba mam w wszystkich nacjach coś odblokowane.
Nie, Japonia.
Nie? Japonia.
Chyba Japonia, no.
Znaczy Japonia to drewniane i papierowe samoloty, więc z nimi nie chciałem nigdy latać. Tam to w sumie nawet nie wystartujesz, już cię zestrzelą.
Wow, wow, wow. Jak to tu dużo, dużo jest tu tego.
W czym?
Jak 7B masz kwalifikacje, masz bardzo dużo.
Znaczy jak 7B to jest w sumie miejsce, do którego zrzucam wszystkie samoloty, gdzie nie wiem, których nie wiem gdzie przydzielić. I w sumie to jest najlepsza jednostka, jaką mam.
No. O, mało masz tego. Czemu masz minus 8, minus 7?
Bo brakuje mi doświadczonych strzelców.
Aha. No, no tak.
Więc tam w tej drużynie, jak możesz, to nie ładuj na razie punktów.
No dobra.
Chyba 240 muszę przyznać na dodatkowego strzelca.
No, no, no.
<clears throat>
Wartość załogi.
B25J1. Nie wiem, co ten gościu wtedy myślał, że zaatakował bombowca bombowcem. Ten samolot jest zdecydowanie lepszy do obrony.
Mhm.
Ja jestem gotowy i na chwilę wyłączę mikrofon, ale jestem.
Okej. Dobra, zastosujemy 101. Kwalifikacja. Tak. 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 Mhm. Nie. Jaką premię, gdzie, co, jak. Dobra, jakby co, to już możesz zaczynać. Okej.
Dobra, już włączam mikrofon i na tej mapie jeszcze nie miałem nigdy okazji latać.
Auć. Chyba kojarzę tą mapę i... Tak, i źle mi się ona kojarzy.
Trochę dziwnie wyglądają statki z lewej strony, nie? Jak to ma nadpłynąć?
No.
Może chodzi, że tam jest wojna w tej zatoce.
To znaczy, to na pewno jest wojna.
Tylko że jak ktoś tam wleci, to na pewno będzie miał niezłe kuku. I stąd, i stąd się napieprzają i tak. No dobra.
Najgorsze jest to, że twoja jednostka naziemna też może ciebie zestrzelić.
No właśnie, ten kto tam leci, to się ma niezłe kuku. Ale widać, że to są niszczyciele 3, po 3 tylko chyba.
Ja stąd... A, jest, dobra. Teraz sobie zaczniemy od A20.
<laughs> Hej, jak poprzednio.
Może teraz ty spróbujesz mnie osłaniać. Tam weź jaka 7B i będziesz musiał się chyba nade mnie wzbić, albo 9T jak chcesz. Tam dział...
Ja mam piątkę.
Aha. Tam jak powiem od razu, jak 9T,
To ja się zbijam już na wysokość.
a ja nadal nie mam dźwięku.
<laughs> Może masz w grze wyciszony?
Nie. Gra nie jest wyciszona, ale dla pewności sprawdzę, aby cię nie męczyło. No, wszystko jest maksymalnie.
Ja myślałem, że wyciszony.
Jest jeszcze taki mały fajny bajer na aplikację na Androida.
Jaka?
WarThunder Tactical Map.
Aha.
Ta aplikacja pozwala na połączenie się z twoim komputerem i masz na żywo podaną taktyczną mapę całej rozgrywki, przydatne urządzenie na tablety, zwłaszcza jak jesteś już starszym wyjadaczem i wiesz mniej więcej, gdzie się pojawiły nowe jednostki wroga i gdzie jest potrzebne szybko wsparcie, nie?
Mhm.
O, tutaj jak dajesz komendy na przykład, znaczy jeszcze nie wiem, nie korzystałem z tego, <laughs>
<laughs>
ale tak mi się wydaje, nie? Że przynajmniej z tego, co widziałem na zdjęciach, jak ktoś <laughs> daje komendę do wsparcia, no to twoje wsparcie się tam pojawia niemalże momentalnie, znaczy na mapie, gdzie kto dawał jaką komendę. I teraz jest
Na jakiej jesteś tego wysokości?
3000 w sumie. Ty?
3200. Jestem za tobą.
A, dobra, no to leć, ja trochę zwolnię, żebyś mnie dogonił i w sumie za chwilę zaczniemy bombardowanie na ich pozycję i chyba mam ogon, tak? A nie, to Junker, nie atakuj go, nawet mnie nie interesuje. Znaczy nie zainteresował się mną. Ja za chwilę będę obniżał lot, żeby zbombardować ostatnią bazę.
No niestety jest to samolot nurkowy.
Oj tam.
P39K chce się do ciebie dobrać.
Kitty Hawk. Widzę, widzę. Ale to za chwilę.
Właśnie lecę na niego.
O, to trochę szybciej, bo już straciłem prawie cały samolot.
No i cały samolot poszedł się.
Twój? Mój?
Twój.
Dobra, poszedł jeden silnik, poszło wszystko, ale go zniszczyłem.
Ale zrzuciłeś bomby?
Tak, poszły bomby, jakiś samolot spadł.
Jeszcze postrzelam z działka. Baza uszkodzona. No cóż. To nie był mój lot. Baza uszkodzona znowu. Uciekaj stamtąd.
No co ty nie powiesz?
Ale udało się. Jeden wróg zestrzelony i Air Cobra jeszcze cię goni. I baza uszkodzona. 300 punktów. To samo zrobimy, jak będziesz leciał tym iłem, ok?
<clears throat> On jest zbyt... To coś, co mnie zestrzeliło, to bardzo szybko mnie zestrzeliło.
Aha, padłeś?
To było tylko momentum. Bo wszystko poszło w tego, w skrzydło, nie?
To była premiowa Air Cobra, z tego co zauważyłem.
Nie, M, coś tam. Z kawałkiem.
M?
No. Nie, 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 M87.
M2200?
Takie małe coś. Małe, ale potężne.
<laughs> Przyznam się, nie znam.
Też, to po raz pierwszy to widziałem.
A to może ten w tym patchu wprowadzili, który dzisiaj był.
Nie, nie, nie.
A teraz chodź, może z Beaufortem się pobawimy.
A może Łaga trójkę? Bo na Biforta się puszcza Hurricane.
Ja się puściłem na Beauforta.
No ale widać, że ten Hurricane coś zbytnio nie chce mu się atakować. No dobra, to...
No ale to jestem ja.
Ty nie latasz Hurricane'em.
A ja co nie... O, zastrzelił go.
No.
Ładnie.
Dziękuję, dziękuję. Chodź tutaj, gdzie są tego. Nasze jednostki, bo nam zniszczyli.
A!
<laughs>
Dobra. <laughs> Co tam atakujesz?
Bo... Łaga piątkę. Czy jak to się tam czyta?
Eła. Łak to inny model.
To EUA5.
Chyba pochodne, ale nie to. Nie wiem, czy on nie jest trochę za wysoko, żeby się nim bawić, chociaż chyba się przejął mną.
Właśnie widać, że gdzieś coś próbuje.
Nie. Coś chyba próbuje nas olać. Tam pochwalę się, nie? Ostatnio trochę na twoim koncie tam rosyjskimi przynerdziłem.
Mhm.
No i trafiłem na też taką dwójkę graczy, nie? Latali rosyjskimi samolotami, znaczy nie, niemieckimi samolotami.
Kurde.
Tieru drugiego na tierze pierwszym.
Aha.
I zabawa się skończyła tak, że w sumie nie strzelałem do nikogo innego, tylko na nich polowałem.
Aha.
Zestrzeliłem w sumie ich 7 razy razem. Łącznie, nie?
Mhm.
Plus jednym samolotem pierwszego tieru to było chyba I-15.
I do tego jeszcze pobawiłem się... O, leci na mnie. Albo na ciebie?
A, próbuję go wziąć, ale...
Nie, ucieknie już.
Nie, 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 nie ucieknie. No, albo ucieknie.
Nie ma szans.
Nie, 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 nie.
Zbliżam się. Ale będzie miał zaraz chyba wsparcie od łaga. I tam się pojawił nad lotniskiem.
Dawaj te lotnisko, ty.
Nie, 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 bo on cię zaatakuje.
No tu co?
Próbuje mnie wymanewrować, ale coś mu to nie pyknie.
Jednostka naziemna zniszczona. I kolejna.
Wziąć bombki?
Nie, niszczę te działka.
Powiem ci, że nie wiem, kiedy mi się kończy amunicja. Bo nie słyszę działka, jak się nagrzewa i tak dalej.
<laughs> Ale masz wskaźnik przecież.
Tylko w trakcie walki ja na to nie patrzę.
Mhm.
Coś chyba cię goni. Jak jeden.
Ta, niech mnie goni.
Uciekaj.
No co ty nie powiesz?
Dobra, samolot zniszczony, gościu się rozbił.
O, ojej, poszło skrzydła. Ojej, oj. Latam do góry nogami, latam do góry nogami.
Asysta, dobrze. Nie masz już ogona.
Tak, ale mam jeszcze te działka.
A20. Ląduje. To jest chamskie, ale nie ma wyboru.
Yo, man.
Ja nie lubię, jak tak coś atakuje na lotnisku, ale samolot zniszczę.
No ale no co masz do wyboru, jak gościu się ląduje i sam się podaje po prostu po to.
Potrójne trafienie. Aha. I 16.
Co, P400 jest OP, nie?
Znaczy P400 są OP. To stwierdzam. Znaczy to samo jest w P400 masz trochę wcześniej, a Jak 9T ma kaliber, jedno działko kalibru 37 mm i same 20, więc sam
No właśnie, teraz mi się przypomniało, bo czy w tym miesiącu ma być udostępniona beta tych współczesnych samolotów.
Ace Combat.
No właśnie.
Też na to czekam. Znaczy tak nieoficjalnie czekam, nie? To nie było tylko na PS-a? Dobra, mniejsza.
Nie, no przecież to na PC to też to chyba miało być.
Znaczy, nie wiem, naprawdę. Tylko słyszałem o czymś takim, chciałem to zobaczyć, ale no z tych screenów, które pamiętam, no to gra wygląda perfidnie jak czysty hoax, nie?
Nie, mi się kojarzyło, że z wyjściem na PC to też to miało chyba.
Manewry. Znaczy, może być, nie? Po prostu nie pamiętam, jak to było.
Mhm.
Nie wleć we mnie.
Co? Ja teraz zajmuję się bombowcem.
Właśnie też. Nie wal nigdy full auto. Zawsze takie krótkie seryjki po silnikach.
Mhm.
I już leży.
Mhm.
Co tam dostał? Punkty za niego?
Co?
Dostałeś punkty za niego?
Raczej chyba ta.
To fajnie.
Będę musiał to poprzecinać i muzyczkę pododawać. W niektórych momentach.
No dobra. <clears throat> Tutaj nad nami leci jakiś bombowiec, to tam nie ma sensu, na 3 km się nie wbijemy tak. Od już jak 9, jaka 9 nie chce ruszać, chyba że on na mnie leci.
Mhm.
Dobra, tutaj jest P39 i mam ogon, mam ogon, mam ogon.
Powiedz, że masz ogon, jak tam jest pełno.
Nie zdążę wymanewrować, za bardzo mi wchodzili.
Właśnie próbuję ściągnąć ten ogon, ale sam mam ogon.
Dobra tam. Najwyżej dostał jakiś domeczek. Tak. Fusów się napił.
Kurde. Co za idioci, w trzech mnie gonili i jeden wleciał i wszystkich pozabijał. I to jeszcze swojego. Masakryczne to było.
To gadamy jeszcze na jakiś poważny temat? Było na co czekamy.
Mhm. W sumie na co czekam, to jeszcze Destiny. Destiny, czy jak to tam się zwało. Dość poważna gierka. Tylko szkoda, że tego nie będzie na PC-cie. No, na razie twórcy nie wykluczają to, że się pojawi, ale na pewno w jakimś późniejszym czasie się to pojawi.
Aha, lecisz iłem? Dobra, to ja się wbiję trochę wyżej.
Mhm.
Poczekaj, gdzie tutaj jest kątowanie? Tutaj nie.
Tak.
Taki fajny bajer jest. W każdym samolocie, chyba z prawej strony masz zegarek.
Mhm. Serio?
No przynajmniej tak jest w wszystkich rosyjskich.
No ja nie mogę zajrzeć do bombowca do środka.
Peszek.
No niestety, niestety.
Dobra, jestem nad tobą. Tam, która baza jest uszkodzona, z tego co pamiętam. No walnij sobie tą bazę na początku, co jest. To już pierwsza na wylocie.
No dobra.
A on też się nadaje do nurkowania.
Lecą.
10 bombek jest?
No 10.
Dobra, czekam, aż ktoś się temu zainteresuje. Chyba nikt, więc tylko ja lecę za tobą.
Wszystkie poszły tam.
Trafione?
Nie wiem.
A, widzę już zainteresowanie. Tylko nie wiem, czy BFA tego zdejmę. Jest nade.
Ojej. Baza uszkodzona.
Hurricane jest.
54 sekundy. 53. Żeby bomba się znowu.
A ja tak...
O, jeszcze rakiety we mnie lecą. Kolorowo.
A ja trochę zepsułem i dałem się tak wmanewrować, że szkoda słów. I gość teraz robi taktykę, o której ci wcześniej mówiłem.
Czyli?
No, czyli leci w kółko. A ja spróbuję z sobą zniszczyć tą bazę.
Ojej, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, no, zestrzelili mnie.
Ja też.
Ojej, oj, oj. Będzie grubo.
Masz w czym się...
Co? Mam czym?
Masz...
Ma. Ta, mam.
Znaczy bombki. Czy masz?
No, Il dwójka nie ma bombek, chyba.
IU-2 ma. I to całkiem dużo.
A, ma. 4, 8 razy tego i 4 razy po 100. O, strefa zniszczona. Nagle mi się pojawiło.
Czyli dostałeś punkty za zniszczenie bazy. <coughs>
Na kolejną się wybieram.
Znaczy może ten, Iłem możesz bez problemu zająć się walką z bombowcami, nie?
Nie, nie, nie. Biorę się na kolejną.
Ja trochę wbiję się nad ciebie.
Wezmę się, wniosę na jakieś 3000 i... On jest nurkowy, czy...
On musi lecieć płasko, to znaczy one były tak zaprojektowane, że leciały pod kątem 10 stopni w dół i puszczały bomby na cele naziemne, takie jak czołgi średnie i ciężkie.
Aha.
Masz ogon? A nie, to nie ciebie się wzięli.
Kogo?
No i spuszczyli bomby, nie? To była taktyka stosowana przez nich. Samo działko jest w stanie zniszczyć lekki czołg opancerzony i ciężki czołg.
Właśnie mam niemiłą sytuację.
Ogon. Air Cobra?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale podchodzę do nurkowania.
Tak. Air Cobra, ja spróbuję go wziąć, chociaż nie uda mi się to. Źle podszedłem.
No nie wierzę w to. Leć, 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 człowieku, leć, leć.
Dobra, jeden cię porzucił.
Ale jeden nie. Dalej, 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 dalej.
Z tamtym nie pomogę. Już.
No nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak. Dupa. Aj, dupa, dupa, dupa i dalej.
Cokolwiek bym zrobił innego, i tak byśmy mieli ogon przynajmniej jednej osoby.
EUA5 mnie goniło.
Ja teraz gonię LA5.
No właśnie chyba tego, co mnie zestrzelił.
Znaczy zestrzelił cię ktoś inny. Zestrzelił cię ŁAK 3.
Nie, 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 piątka.
Który też piątka. A nie, to jest Air Cobra jeszcze.
Mhm.
Dobra, poszło skrzydło.
Ładnie no właśnie widać.
A co sobie poszybuję jakoś.
<laughs> Jakoś.
No cóż.
<coughs> Jakoś se poszybowało.
W sumie nie taka zła jest ta LA5, nie? Tak. O, mam jeszcze Buffalo.
Mhm.
Ej, ty masz samolot premium.
No.
Tego to nie wiedziałem.
Bo dużo się na Amerykańcach skupiłem.
Ale to jest pierwszy tier, dobra, zobaczymy. Może coś tym uszczelę.
Pierwszy, ale dobry. Nie jest zły.
Fajne malowanie ma.
No.
Takie wesołe. Amerykańskie.
No w końcu to jest Ameryka, nie? Ameryka, Ameryka.
Ameryka dzika.
Aha.
No, to jest Bebleheim. No.